W tym roku hasłem przewodnim naszego festiwalu jest autentyczność i naszymi przewodniczkami i przewodnikami będą pisarki i pisarze z Polski i ze świata, między innymi Andrzej Stasiuk, Olga Tokarczuk, Karl Ove Knausgård, Tatiana Tibulec, Adania Shibli i wielu, wielu innych gości. Do Krakowa łącznie przyjedzie ponad sto pięćdziesiąt twórców. Będziemy się spotykać od dzisiaj do niedzieli wieczór w centrum festiwalowym, to jest Małopolski Ogród Sztuki, ale część spotkań odbędzie się również tutaj, w Pałacu Potockich, czy też w księgarniach kameralnych. Staramy się podczas Festiwalu Conrada wykraczać poza literaturę i przygotowaliśmy dla czytelników i czytelniczek, dla naszej publiczności również wydarzenia łączące literaturę z innymi dziedzinami sztuki. Będzie to koncert w, w Radiu Kraków, czy też w Spółdzielni Ogniwo w piątek spotkamy się z pisarkami i pisarzami, by na żywo porozmawiać o sporcie, ale w sposób literacki. Przygotowaliśmy również wystawę wspólnie z Domem Norymberskim, a od poniedziałku do piątku w kinie Pod Baranami wieczorem można uczestniczyć w pokazach filmowych. Na Festiwalu Conrada odbędą się również spotkania branżowe, jak każdego roku, czyli zaproponowaliśmy kongres książki. To są spotkania otwarte, ale też szereg spotkań zamkniętych, podczas których przedstawiciele i przedstawicielki środowiska literackiego rozmawiają o problemach i wyzwaniach stojących przed rynkiem książki. W tym roku festiwal zostanie zwieńczony uroczystą galą Nagrody Conrada. W Małopolskim Ogrodzie Sztuki ona się odbędzie i można głosować do północy piątkowej i pięć nominowanych pisarek: Katarzyna Groniec, Maria Halber, Małgorzata Lebda, Emilia Dłużewska oraz Izbel Szatrawska. Zachęcam Państwa serdecznie do czytania i zachęcam serdecznie do głosowania. Swój głos można oddać na stronie internetowej Festiwalu Conrada w w w kropka conrad festiwal kropka p l.